Wiem, ja wiem o co chodzi, znam te gołębie. Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu w Radomiu przy ulicy Lubelskiej 65. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. No nie wieje, nie pada, tylko jest mróz -7, ale najwięksi twardziele, jak mówię, przyjeżdżają i ja tu dla nich jestem i dla tych, którzy przyjechali, krótki filmik będzie. Tu kolega ma pantosze, tak? Zapraszamy po pantosze, proszę zobaczyć, jak się gołąbki prezentują. Tu są jakieś pary parzyste, widzę na obrączkach wszystkie takie pantosze, są pary parzyste, tak? I taka parka, proszę zobaczyć, jak się gołąbki prezentują. Witam kolego. Takie pantoszki, proszę zobaczyć. Takie wszystko zdrowiutkie z lotu. I po ile one są za sztukę?
I po 15.
Po 15 zł. Ceny u kolegi podlegają negocjacji, chociaż cena tu jest bardzo niska. Proszę zobaczyć, jak się pantoszki prezentują. Na obrączkach wszystkie flaszki zdrowe, a tutaj mamy staropolski.
Staropolskie.
Taka parka, witam panie Wiesiu. A parka staropolskich ile?
To jest 5 zł.
50 zł parka staropolskiej. Tylko w Radomiu takie ceny. A tu mamy tygryski chyba, nie?
Tygrysy dwa.
O właśnie. A te tygrysy są samczyki czy samiczki?
Samczyki.
I takie samczyki?
Po 3 dyszki.
Po 3 dyszki. Apel do kolegów hodowców. Czytamy komentarze pod filmem. Piszemy w której minucie, bo są zainteresowania. Widzę, ja tam nie odpisuję. Piszę, że nie mam namiaru, ale takie tygryski po 30 zł za sztuczkę tutaj. One są na obrączkach z którego roku?
No z tamtego roku, trzeciego.
Aha, trzeciego, czyli są z zeszłego roku te samczyki.
2003.
Jakby ktoś potrzebował, kolega czyta komentarze pod filmem. Proszę czytać. Tu mamy przy czwartku takie perłóweczki ściągowe, ale tu w tej chwili kolega gdzieś odszedł. Pasiaczek taki widzę też na białym ogonie, nie wiem ile to kosztuje i też ściągowe, chociaż też są mi krótkie. Takie gołąbki. Tu są wiedeńskie czarne, widzę i żółty, ale nie ma właściciela, tylko parka chyba tych wiedeńskich czarnych jest. Nie wiem ile winerki po ile, albumek. Niech, o, już idzie właściciel. Te wiedeńskie czarne to są parka parzysta?
Para, para.
Parka parzysta. Ile one kosztują?
Stówkę cenię.
Stówkę.
No.
A te żółte co to jest?
Samiczka jest
I ona kosztuje, proszę zobaczyć, jak samiczka się prezentuje.
80.
Ile?
80.
80 zł. Zapraszamy do kolegi winerki.
Po 4 dychy.
Po 4 dyszki, a ten koroniaty winerek, co to jest ten koroniaty?
Samica
I co ona kosztuje?
60.
Albumki?
Po 4 dychy.
Po 4 dyszki za sztukę?
Tak.
Tak. A widymki, ten pierwszy, widzę, ma ładne kosmy tutaj widać.
Samiczka to jest.
I kosztuje 4 dyszki.
4 dychy.
Dzięki kolego. A te koroniate tutaj, te winerki, ile taka parka? Parzyste są?
Nie, to są dwa samce.
Samczyki takie. O, widzę łapciate, kosmate, ładne winerki. Ja się jak się prezentują, bo wszystkie ogonki czyściutkie.
Pierwszy tutaj ogoneczek. Ile te samczyki za sztukę?
Po 5 dych.
Po 50 zł mamy takie samczyki dzisiaj, przy czwartku. A ten dryjerek czarny, co to jest inaczej?
Samica. No
Berlinek, samiczka, dyszka, tak?
dwie dychy.
Dwie dychy, bo za mało powiedziałem. Proszę bardzo, ktoś poczuł takie samiczki. Gorsecik ma, obrączka z którego roku ten gołąbek?
Z trzeciego, 23.
Trzeciego, zeszłego roku. Taki dryjerek, poszukują też dryjerki. 20 zł ten dryjek, a tych ciemnych para? A nie, nie są w parze, bo koroniate.
Murzyny są.
I ten gładki i samczyki te.
Obydwa samce.
I te samczyki po ile?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki. I ten widymek ile? To jest, co to jest widymek?
Samica.
I kosztuje 60 zł, proszę bardzo.
6 dych.
Ono ma ładne łapcie, ładne kosmy i kolor.
Ładne, no. Samca, żeby dokupić i była para.
To nagrywam gąbki pana Eugeniusza, namiar do pana Eugeniusza tu jest. Te mulemasiki żółte to ile taka parka tych mulemasów?
100 zł.
100 zł parka jest parzysta.
Tak, parzyste.
A co to znaczy parka parzysta?
Bo jest dwa.
Bo jest dwa, <laughs> inaczej.
Nie, nie, ale to absolutnie jest parzyste 100%, tak?
Nie, no. Jest samiec i samica. Samiec i samica.
100%.
A te pocztowe siwe po ile są?
Po 20 zł.
Po 20 zł. I winerek widzę taki ładny kostkowy. Ile?
Samiczka 100 zł.
I kosztuje? 100 zł to samiczka. Korytniaty samiczka jest?
Samiczka.
Ta pasiata. Ile kosztuje?
Wylotka. Ile kosztuje? 3,5 dyszki.
3,5 dyszki. A te perłowe to są na białych ogonach?
To wyloty, para kosztuje 80 zł.
Wyloty są. 80 zł. Kolega, mówię, jest tutaj uniwersalny.
Samica jest białym
No. A, tutaj jest. To jasno na białym ogonie, tak?
i jasno na białym ogonie. Kosztuje 60 zł.
Tu bocianków to parzyste tam są te bocianki.
Parzyste bociany kosztują stówka. Ceni się, no.
Ceni się stówka, ale ceny u kolegi właśnie chciałem powiedzieć, że podlegają negocjacji. Kolega to jest elastyczny, że wszystkie, tak?
To wszystkie podlegają negocjacji.
I tu jest tipler. Nie, to jest wiedeński.
Wiedeński czarny, samiczka.
I kosztuje?
No ceni się 60 zł.
Cena 60 zł. Cena do worka, jak to mówię, w Radomiu nie idzie. Można twardo negocjować cenę i kupować.
Do worka nie idzie.
Takie Budapeszki, kolega, to po ile? Po 20 zł za sztukę, tak? A tutaj ta sroczka, ta żółta, hamburek czy to sroczka? Ile ta sroczka, kolega? 15. A te białe pocztowe?
20 zł.
20 zł za sztuczkę. Proszę zobaczyć, jak się białe pocztowe tutaj prezentują. Są na obrączkach, to są z zeszłego roku.
Pierwszy.
Pierwszy, dwuletnie. Takie gołąbki mamy. A ten ciemny, czarny, to ile kosztuje? Samiczka? I kosztuje ona? A to co to jest? To jest ale to samica jest, to jest cały ten belgijski? Co to jest? Co to jest? Karpiak belgijski, czyli nie pomylę się, czyli są belgijskie, ja nieraz mówię na niemieckie wystawy belgijskie, że belgijski ma krótki dzióbek. Karpiaty belgijski to jest samiczka? Koleżko, przepraszam, samiczka. I ona kosztuje ile? I tiplerek tutaj czerwony.
15. No dzisiaj mróz w Radomiu mały targ, ale koledzy trochę dopisali. Co prawda tydzień temu był 3 razy większy, ale dzisiaj chyba temperatura zrobiła swoje. Też nagrywam taki, widzę, że siodłaty jest karpiacik, wylocik. Tu żeby nie było do winerek. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczycie, co hodowcy proponują na targach w Zwoleniu, Radomiu i Jedlińsku. Ja tam będę, zapraszam w niedzielę do Jedlińska. W niedzielę będzie targ w Jedlińsku. Tu jest taki jasny pasiaczek, nie wiem co to jest. Winerek jasny, nie wiem co to ile kosztuje. Takie pasiaczki korniate to po ile?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki mamy. Tu mamy Budapeszka żółtego fajnego. A takie Budapeszty po ile? Jest gołębi też dużo w klatce i gołębie się po prostu jest mróz i się przytulają do siebie, tak jak ludzie mówię. Koroniaty tamten jasny samczyk, to co to jest? Też tam dalej. I kosztuje?
Dwie dychy.
Widzisz. Nagrywam gołębie Tomka, jakby ktoś potrzebował. Tomek czyta komentarze. Co to jest ta koroniata wylotka?
Zapraszam.
Tak jasna, pasiata, samiczka, a krymeczek?
Pasiata, samiczka. Samce dwa.
Samczyki z dwa są takie żółte. Proszę zobaczyć, jak się gołębki prezentują. Bieluteńkie, mówię, jak śnieżynki. I po ile te krymki?
30 zł sztuka.
30 zł sztuka. A te jaśniaki tak po ile mniej więcej?
Też 30.
Po 30 zł zapraszam do Tomka. Tu też jest gładki pasiaczek. Żałobny, nie Tomek, o, żałobny jest ładny pasiak.
Samica.
Jakby ktoś potrzebował takiego żałobnego, jest ta samiczka ile?
5 dych.
50 zł. Proszę zobaczyć, a dlaczego 50 zł?
Dlaczego to tanio?
Dlatego 50 zł, bo jest kurde krótka, malutka i kosztuje 50 zł na białym ogonie. A Tomek, ty jasnego białego ogona tu masz fajnego, widzę tak samo. Wszystkie są białe, ten. On jest bez fartucha?
No, to są samczyki. Tak.
Tomek, bez fartuszka?
Tak, tak.
Ile kosztuje z 5 dych?
3 dychy.
O, to ja się pomyliłem w tej chwili. I ja powiedziałem, że 50 zł, bo bez fartuszka trzeba dać 5 dych.
Po 3 dychy.
Po 3 dychy, ten 3 dychy ten białogonek. Proszę zobaczyć. Też jest taka fajna białogonka. I ta białogonka też Tomek 3 dychy?
Tak, tak.
3 dychy. Zapraszam do Tomka.
Samce, nie, dwa samce jest.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę.
A co to jest ten pasiak? Samiczka.
Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka. To żałobna jest, taka fajna, malutka. No miałem w lotkach z boku. Proszę bardzo, koleżka już tutaj patrzy, krymeczka. Ładne kosmo, ładny łapcia, widać gołębie bielutęki, nie? Kolce tam widać nie tego, to oko tylko inny, nie?
To Krymek musi być Jeszcze mój... No właśnie.
No ale to też krymek kosztuje stówę i półtorej. To wszystko zależy, ja mówię, od tej samej rasy gołąbka może kosztować dychę i może kosztować stówę.
Od gołębia, no.
A te Budapeszty, Tomek, żółte, też są fajne, widzę.
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, a jest parka jakaś?
Nie, nie, nie.
Nie ma parki. Po dwie dyszki, do kolegi Tomka zapraszamy.
Ten wylocik.
Proszę bardzo, biznes idzie, kolega kasę liczy, cash wyciąga, także w Radomiu można negocjować cenę.
Idzie. Kasę liczy takie. Coś się dzieje.
I co to jest ten wyświanczyk? Sprzedany poszedł.
Samczyk.
Samczyk, proszę, ale ładny samczyk, dzióbek widzę, że biały.
Puścić.
I nie ma sianego dzioba.
No.
Ile taki samczyk?
Cała parka.
Cała parka.
Cała parka, ile kosztowało?
Cała dwie dyszki.
Dwie dyszki, proszę bardzo. Dwie dyszki, ale za takiego samczyka też można dać i 100 zł.
Tak jest.
I kosztuje stówę, tylko że kolega tu dzisiaj zrobił promocję przy mrozie. Może oko nie takie. Takie gołąbki dzisiaj była transakcja, także jest.
Tak jest.
Także trzeba kupować i targować.
Coś się dzieje.
Nie przestraszać się, że kosztuje stówę tej samej rasy, a drugi może kosztować dychę. Teraz kolego tak, te siwe wyszwanczyki, co to jest parka parzysta?
Cała para, cała para.
Cała parka. Ile taka parka kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Kolega dzisiaj wystawił bardzo niskie ceny. Trzy dyszki parka parzysta, proszę bardzo pisać w komentarzach pod filmem, ale te wyszwanczyki na pewno pójdą. Nieraz koledzy piszą, a to są często nieaktualne. Jak ktoś ma takie ceny, widać, że parka, chociaż ogonek widzę że troszeczkę na bok, ale klatka jest po prostu niska z tego względu, może być. A te białogony to też parka parzysta. I takie białogonki?
Też trzy dyszki.
Trzy dyszki, tylko w Radomiu mam takie ceny. Dziękuję wszystkim za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, hejka. To by było na tyle dzisiaj w tym odcinku. Takie mamy dzisiaj gołębie czy czwartku w Radomiu i mamy bardzo niskie ceny. Zapraszamy do Radomia. Zapraszam też w niedzielę do Jedlińska.
O, jest niedzielę.
W Jedlińsku jest targ w drugą i czwartą niedzielę miesiąca, także zapraszam w niedzielę do Jedlińska.